Jesteśmy na torze Sepang w Malezji. Zaczynasz od dojazdu do ostatniego zakrętu. Wejdź tu szeroko, żebyś mógł jak najlepiej wykorzystać długą prostą i dobrze się rozpędzić. Mijając linię startu i mety, zauważysz po prawej stronie aleję serwisową. Odpal w tym miejscu system K E R S. Teraz uważaj na lewą stronę. Wypatruj tablic. sto metrów od zakrętu hamujesz na prostej i jedź przy szczycie. Zwalniasz na dwójce ze stu osiemdziesięciu mil na godzinę. W drugi zakręt wchodzisz przy pięćdziesięciu milach na godzinę. Uważaj, by przy wyjściu nie stracić kontroli nad bolidem. Przed zakrętem numer trzy wykorzystaj K E R S i jedź pod górę do zakrętu numer cztery. Wypatruj po lewej stronie tablicy oznaczającej setny metr. Hamuj przed samym zakrętem, ale nie wjeżdżaj za bardzo na krawężnik przy wyjściu, bo stracisz panowanie. Teraz do zakrętu numer pięć. Jedź co najmniej sto pięćdziesiąt pięć mil na godzinę, zakręć w lewo i zaraz w prawo. Tu też uważaj na krawężnik. Zakręt siódmy. Redukcja o dwa biegi. Zakręty numer siedem i osiem w prawo mają podwójny szczyt. Teraz zajeżdżasz szeroko od prawej strony, żeby jak najlepiej wejść w dziewiąty ostry zakręt w lewo, który prowadzi na wzniesienie. Wychodzisz po prostej. Uważaj, żeby tył maszyny nie uciekł ci na zakręcie numer dziesięć. Na dojeździe do zakrętu jedenastego idziesz możliwie jak najszerzej. Zakręt jest pochylony do zewnętrznej i czasami potrafi złapać tył bolidu. Szybki przejazd przez zakręt numer dwanaście i przed tobą zakręt czternasty, prawdopodobnie jeden z najtrudniejszych w całym sezonie Formuły jeden. Twoim celem jest szczyt zakrętu. Teraz chwila odpoczynku przed ostatnim łukiem. Zjedź na prawą stronę. Po lewej masz tablicę informującą o hamowaniu. Nie zblokuj się w tym ostatnim zakręcie. Bardzo łatwo tu o błąd, bo na wyjściu z zakrętu znowu jest wypukłość. Nie wyjeżdżaj tu zbytnio na krawężnik. Jeszcze tylko prosta startowa i udało ci się ukończyć okrążenie w Sepang.
Cześć, witajcie, tu Król Elfów i witam was w...
Pracowali nad stabilnością pojazdu na zakrętach. Powinieneś zauważyć drobną poprawę.
No właśnie, w, w, w Malezji, w Grand Prix, kwalifikacje do Grand Prix Malezji. Jednak postanowiłem nagrywać dalej, pomimo tego, co się działo parę dni temu, postanowiłem nagrywać dalej. Jest kilka powodów. Ale powiem tylko tak, że odcinek, który dostaliście parę dni temu, czyli Grand Prix Australii, był nagrywany dwa tygodnie temu. Więc tamte newsy, e, wszystko co się działo, to się działo na przełomie dwudziestego piątego dwudziestego szóstego stycznia. Czyli tam jeszcze było w miarę spokojnie. E, ten odcinek e, jest nagrany już po tym, co się działo parę tygodni, parę dni. E, kłótnia z paroma osobami na kanale, na kanale, na YouTubie. No i z tego powodu, z tej kłótni postanowiłem zrezygnować na razie z nagrywania, ponieważ odechciało mi się grać w Formułę jeden, odechciało mi się w ogóle nagrywania serii, obojętnie jakich. Po drugie, dla mnie zbyt mało czasu, ponieważ nie mam czasu w ogóle dla siebie, ale dla siebie, dla znajomych w ogóle nie mam dla siebie dla czasu. E, postanowiłem odejść, odejść, ale to odejście trwało tylko dwa dni. E, więc, aha, jeszcze dodatkowo mój zajebisty internet, który wysyła filmy w zajebiście szybkim prędkości światła. Tak, bije rekordy. E, po prostu odechciało mi się i zrezygnowałem, ale tak znając życie, pasja do Formuły jeden powod-, spowodowała, że musiałem, musiałem nagrać parę takich filmików motywacyjnych na kanale YouTube z Formuły jeden, parę rozmów z widzami, ponieważ no wiele widzów, wiele widzów, kilku widzów, z którymi rozmawiam sobie na Steamie, czeka na odcinki z Formuły jeden, czy z Jensonem Buttonem karierę, czy w ogóle moją karierę, czeka na te odcinki, więc postanowiłem, że wrócę. Tylko że na razie te odcinki będą się pojawiać chaotycznie. Mam nadzieję, że dojdzie do takiego rytmu, że te odcinki, tak jak mówię, będą po-, pojawiały się w te dni, które mają się pojawiać. Już zacząłem, zacznę sobie przygotować do kwalifikacji, bo się zacząłem rozgadywać tak, e, porządnie. Ale mam nadzieję, że wrócę do takiego rytmu, że po prostu wpiszę, że w poniedziałek ma być Formuła jeden, to pojawi się ta Formuła jeden. Nie tak, że po prostu, po prostu nie umiem wejść w tym w rytm, wiecie. Po prostu muszę znaleźć jakiś swój sposób na nagrywanie, znaleźć taki jeden dzień, aby nagrać więcej, wię-, większości materiałów, zrenderować i mieć spokój dl-, tydzień. Kolejnym powodem, dlaczego mi tak nie idzie, to jest to, że niestety, ale no, mm, nie jestem sam in home, nie jestem sam w domu. Czy rodzice przeszkadzają, czy brat, który cały coś tam cały czas majaczy, bo również tam W O D, czy coś tam, coś tam, no to po prostu no nie ma czasu na nagrywanie, no i przez to też te odcinki się nie pojawiają. Więc ja na razie muszę znaleźć swój sposób na to, aby nagrać jakiś full zajebisty, full zajebiście pełny dysk materiałów i mieć po prostu dla siebie spo-, dla siebie czas. Ponieważ, tak jak mówię, ja nie mam dla siebie czasu, aby zagrać swoje kampanie. Ja sobie kupiłem Wiedźmina edycję rozszerzoną i powiem szczerze, że nie przeszłem jej jeszcze. Prze-, zakupiłem sobie edycję rozszerzoną e, La Noire. Też nie przeszłem jeszcze. Assassina Creed'a i tu będziecie się teraz zdziwieni, nie przeszłem ani jednej części Assassina Creed'a. Ani jednej części. Więc naprawdę jest to e, makabryczne to, co się ze mną dzieje. I muszę jakiś po prostu znaleźć sobie rytm nagrywania. Oj, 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 rytm nagrywania. Bo naprawdę wygląda to makabrycznie. Ale dobra, na razie zaś zaczęło mi się chcieć, chcieć grać w Formułę jeden. Więc no, to na pewno teraz na wasz plus, ponieważ będę grać i grać i grać w Formułę jeden, ile wejdzie. Ym, w planach również było zrobić W R C, ale na razie jednak jeszcze nie ogarniam tej gry. Raczej ogarniam, ale jeszcze nie wiem jak i co. Po pierwsze, że miałem w planach po prostu robić tak kalendarz, tak jak jest kalendarz w ogóle W R C, czyli by odcinki pojawiały się w te odcinki, co miało, miało być W R C, ale no, na razie nie wiem, czy to wypali. Wolę swoją karierę rozegrać. Po drugie, już mam dwie serie. A po trzecie, no, chcąc zakończyć którąś z tych serii, chcę rozpocząć Harry'ego Pottera. A raczej zakończyć Batmana i zakończyć Alpha Protocol i rozpocząć Harry'ego Pottera. I to jest mój cel na razie. Zakończyć dwie serie. Batman i... I, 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 i co? I Quantum of Solace. Z Quantum of Solace nie będzie problemu.
Przesuwałeś się na dziewiąte miejsce.
Gorzej z Batmanem, ponieważ tam jeszcze dość sporo odcinków zostało.
Dziewiąte miejsce.
Dobra. Ale wracając do kwalifikacji, w tym momencie udało nam się zakwalifikować do serii numer dwa. Prawdopodobnie, ponieważ jesteśmy na dziesiątej pozycji, ale nie sądzę, aby aż siedmiu kierowców nas zdążyło tutaj pokonać.
Tor jest zatłoczony. Po...
Trzy minuty i dziesięć sekund i jedenasta pozycja. Jest bardzo dobrze.
Dobra robota, awansowaliśmy do kolejnej sesji.
My awansowaliśmy, a odpada Valtteri Bottas, Jacques-Eric Vergne, Jules Bianchi, Charles Pic, Max Chilton i Giedo van der Garde. Hmm. <laughs> Dobra. Witam Was w Q dwa. No i w tym momencie będziemy wyjeżdżać na mieszance miękkiej, czyli optional tires.
Pracowali nad stabilnością pojazdu na zakrętach. Powinieneś zauważyć drobną poprawę.
Po drugie coś powiem o Malezji, jak się czuję na tym torze i tak dalej, no bo co innego mi nie pozostało. Jak wiecie, w pierwszym sezonie no w Malezji nie poszło nam za dobrze, w kwalifikacjach, jak i w wyścigu. Wyścigu, bo wyścig cały deszczowy był, nawet nie wiem, jak tutaj wygląda, ale to zobaczymy później. Wyścig był deszczowy, no i tam parę błędów spowodowały, że no się wyścig zakończył dość daleko, bo dopiero była na osiemnastej pozycji. Kwalifikacje też nam za dobrze nie poszły, ponieważ prawdopodobnie, jeżeli pamiętam, zakwalifiko-, nie zakwalifikowaliśmy się nawet do Q dwa. Więc to, że jesteśmy już w Q dwa, to już jest lepszy wynik niż zeszłoroczny wynik i z tego się naprawdę cieszymy. Yy, zespół nam dał cel trzecia pozycja. Czy się nam uda? No nie wierzmy w bajki, no po prostu ja ten tor lubię, nie lubię. To zależy, no. Pierwszy sektor w, w tym torze uwielbiam, w sensie pierwszy i początek drugiego sektoru, czyli ślimak pierwszy uwielbiam po prostu i no czasami to jeszcze popełniam błędy za szeroko, po prostu za szeroko, nie umiem tego punktu hamowania znaleźć. Ślimak jest krótka, prosta i dojeżdżamy do zakrętu numer cztery. Taki fajny dość zakręt. Ym... Jest to zakręt dziewięćdziesięciostopniowy, ale jednak że wydaje się, że to jest taki, taki dość taki rozwartokątny zakręt, tak powiem, yy, zdaniem matematycznym. No i teraz szybkie zakręty lewy, prawy, ten pierwszy lewy i ten drugi prawy jeszcze uwielbiam w tym, na tym torze, ale już kolejna część sektora, no to to już jest katastrofa. Eee, szybkie zakręty w prawo, bardzo trudno znaleźć tutaj punkt do hamowania i to trzeba przejechać na jednym skręceniu kierownicy. Następnie zakręt numer tam ileś, jest też dość trudne do hamowania, bardzo nierówno. Tutaj można po prostu stracić kontrolę nad samochodem. No i te zakręty makabryczne. Zakręty, gdzie no skręcamy na, dohamowujemy na skręconej kierownicy i bardzo trudno znaleźć punkt do hamowania i, i optymalny tor jazdy, przynajmniej dla mnie. No i najtrudniejszy tor w kalendarzu i z tym się zgodzę. Blue Lagoon, chyba tak się ten zakręt nazywa, jeżeli dobrze pamiętam. Naprawdę cholernie trudny zakręt, szczególnie, że na A B S-ach tutaj często blokuje opony. Bez A B S-ów, nie na A B S-ach, bez A B S-ów blokuje opony. A jak nie blokuje opon, to ten zakręt przejeżdżam cholernie wolno. No i tak mniej więcej jest moja opinia na temat tego toru. Wyścigi dość ciekawe na tym torze są, ponieważ no pogoda dość tropikalna, wilgotność dość wysoka, ponie-, ponieważ jest ponad siedemdziesiąt procent wilgotności, temperatury dość wysokie. Yy, konfiguracja toru, jeżeli chodzi o telewizyjność, o telewizję teraz, to też ciekawie wyścigi. Eee, no a co, a pogodę? O właśnie, musimy sprawdzić pogodę zaraz. No nie wiem, powinna ta ósma pozycja starczyć, no mam nadzieję, że powinno... Oj, uwaga, ścinanie zakrętów, dobra. Come back for pit stop, garage, to pit stop, to garage. So, come. No i teraz tak, czas przyspieszamy cztery minuty, miejmy nadzieję, że zakwalifikujemy się do Q trzy. Wraz z Romain Grosjean, który jest na dziesiątej pozycji.
Jest! Udało się zakwalifikować do Q trzy wraz z Romain Grosjean, który jest na dziesiątej pozycji i to mnie bardzo cieszy, ponieważ no, będziemy walczyć tutaj z Lotusem o tytuł mistrzowski.
Świetna robota, przechodzisz do rundy finałowej.
Mm, wygrał Lewis tą sesję, a odpada Perez, Di Resta, Sutil, Maldonado, a który jest Button? Button jest na pozycji siódmej, więc tak dobrze, a odpada jeszcze Maldonado, Gutierrez i Ricciardo. Zapraszam do Q trzy i trzeba sprawdzić pogodę. Przypomnijcie mi. Na wyścig. Witam w Q trzy. Tak więc sprawdzamy pogodę najpierw.
Pracowali nad stabilnością pojazdu na zakrętach. Powinieneś zauważyć drobną poprawę.
Czekajcie, bo na sobie tutaj ustawię jeszcze mieszaneczkę. O ja... Widzieliście to? pięćdziesiąt dwa procent szans na deszcz, czyli będzie dość ciekawy wyścig. W połowie suchy, w połowie mokry. No i tutaj trochę się teraz przejmuję. No bo nie wiem, czy e, będziemy startować na mokro, czy będziemy startować na sucho. Czy będzie to mocny deszcz, silny deszcz. Szczerze, no to mamy przesrane. Zobaczymy, zobaczymy. Teoretycznie, jak pamiętacie, no zeszły wyścig w tamtym sezonie był makabryczny. Cieszę się, że tego wyścigu... Ja, jest ten wyścig w Grand Prix Jensonem Buttonem. Fucking shit. A co, jeżeli chodzi o Jensona Buttona, to mam nadzieję, że w tym tygodniu pojawi się. Znaczy, nie wiem, kiedy ten odcinek będzie w ogóle podawany, ponieważ jeszcze kiedy ten odcinek nagrywam, to jeszcze nawet Grand Prix Australii nie jest wrzucone. <laughs> Więc jestem niezły gość, nie? Ale już wam mówię, że ten materiał będzie na pewno wrzucony po materiale z Australii. Przez to mówię tam te, te newsy. Ale no... Mam nadzieję, że się ten materiał w ogóle pojawi. Mam nadzieję, że się pojawi, że coś mi znowu nie strzeli do łeby i zrezygnuję z nagrywania. Ale ci tam ciasno jadą, zauważyliście to?
Okej, musisz zjechać do boku, zanim skończy ci się paliwo.
Jest nadzieja, że po prostu zablokują się w pewnym momencie, w sensie, że blokują się.
Musisz zjechać w przeciągu dwóch okrążeń.
I która pozycja? Na pewno jedzie przed nami nasz partner, czyli Romain Grosjean. Zaraz zobaczymy Fernando Alonso. Makabryczny czas. Minuta trzydzieści sześć czterysta dziewięćdziesiąt cztery. W Q jeden wykręciliśmy minuta trzydzieści siedem i w Q dwa też minuta trzydzieści siedem i dało nam to kwalifikację. Ale jeszcze ani razu nie zjechaliśmy poniżej minuty trzydzieści siedem. Wróć do garażu, wróć do garażu i która pozycja? Ósma dopiero, wow, jacie. Ile tracimy do trzeciej pozycji? O ja pindole, aż minuta, sekunda, sekunda jedna dziesiąta. Więc to jest cholernie dużo czasu. Ale to też okrążenie nie było perfekcyjne. Czyli szłoby teraz tak. Szłoby teraz tak. Założyć jeszcze raz opcjonalny, optional i spróbować pobić ten czas. Bo jeżeli będzie deszczowy wyścig, to jest szansa, że będziemy startować z wysokiej pozycji i na starcie zyskamy pole pozycji. Można powiedzieć, że wystartujemy i będziemy pierwsi i będziemy później blokować staweczkę. Aż do czasu, jeżeli tor wyschnie. Lub, lub druga opcja to, że będziemy startować na suchych, na suchej nawierzchni, czyli wtedy e, czym wyżej, tym lepiej, ponieważ będziemy mogli zyskać jak najwięcej pozycji. Na pierwszym zakręcie, wyjechać na pierwszej pozycji, blokować ich i następnie spadnie deszcz. Jak spadnie deszcz, to wyjechać odpowiedni moment do zmiany opon i mieć nadzieję, że wygramy ten wyścig. Czy jest taka nadzieja? Zobaczymy. Na razie walczymy o najwyższą pozycję. Wyższą pozycję niż pozycja osiem. Przed nami jest nasz autorytet Jenson Button, który no... Który no dobrze rozpoczął wyścig w Węgrzech, nieprawdaż? No i czytają wasze komentarze w sensie typowania. No, niektórzy to są, że i trzeci w kwalifikacjach, pierwszy wyścigu, ale są też tacy, że zdobędę pole position, no i nie będę pierwszej pozycji. No oj, Jezu, Jezu, Panie Boże, chroń nas przed takimi błędami. Oj, dzieci. Zaj za szeroko, widzicie, już wyciskam z tego, ile da się. Zobaczmy teraz, jak będzie po drugim sektorze. Jedzie, jesteśmy sami na torze. Ło, ja... siedem dziesiątych straty do Rosberga. Dwie dziesiąte straty do naszego rekordu. trzydzieści siedem trzysta, jaki genialny czas.
Pozostała jedna minuta.
One minute.
Oj, makabrycznie. Makabrycznie to wygląda. siedemdziesiąt straty, więc zrezygnuję. Wiem, mogłem jeszcze przejechać jedno okrążenie, ale słuchajcie, jeżeli trzeba zadać opony, ponieważ już nie mamy świeżutkich opon twardych, miękkich. I trzeba zostawić jakieś opony miękkie w lepszym stosunku do reszty, więc no...
Plasuje się na ósmym miejscu.
Dobra, ale to, to, to w tym, właśnie w tym sensie.
Wystartujesz jutro z ósmego pola, to nieco gorzej niż zakładaliśmy.
Nico Rosberg wystartuje z pole position, drugi jest Fernando Alonso, który przegrał z Nico Rosbergiem tylko o osiemdziesiąt siedem setnych.
Zabrakło trochę szczęścia.
Trzeci startuje Sebastian Vettel, czwarty Lewis Hamilton, piąty Felipe Massa. My startujemy z pozycji ósmej, a nasz partner startuje z pozycji dziesiątej. Niestety cel nieosiągnięty, pozycja trzecia była na, naszym celem. Nie udało się. Romain Grosjean na pozycji dziesiątej i to mnie cieszy, że jesteśmy przed Romainem Grosjeanem. Te kwalifikacje komentował dla was Król Elfów. Zapraszam was, was już za kilka dni do wyścigu. Do zobaczenia. Pa, pa.